Czy uważają Państwo, że codzienny spacer dba o Państwa zdrowie? Jeśli mają Państwo od 65 do 80 lat, istnieje jeden błąd, który niepostrzeżenie może zamienić ten zdrowy nawyk w coś niebezpiecznego. Nie chodzi o to, jak daleko Państwo chodzą, ani nawet jak często. Chodzi o to, czego brakuje Państwa organizmowi przed i po tych krokach. Codzienny spacer to jeden z najprostszych, najpotężniejszych nawyków sprzyjających długowieczności. Wzmacnia serce, oczyszcza umysł i utrzymuje stawy w ruchu. Ale gdy jest wykonywany niewłaściwie, gdy brakuje kilku kluczowych elementów, może Państwa powoli wyniszczać, zamiast wzmacniać. Wiele osób starszych nie zdaje sobie sprawy, że potrzeby organizmu po 60 zmieniają się diametralnie. To, co kiedyś było bezpieczne, może zacząć obciążać serce, osłabiać mięśnie lub wywoływać stany zapalne, których nie widać ani nie czuć, dopóki nie jest za późno. Dlatego dziś odkryjmy 6 rzeczy, które zamieniają spacer w powolną truciznę dla seniorów i dowiedzmy się, jak je naprawić, zanim będzie za późno. To nie są tylko drobne szczegóły. To ciche powody, dla których tak wiele osób myśli, że robi wszystko dobrze, a mimo to po spacerze czuje się zmęczona, ma zawroty głowy lub boli ją ciało. I jako osoba, która sama przez lata przemierzała wiele ścieżek, mogę Państwu powiedzieć, że każdy krok się liczy. Ale właściwy krok liczy się jeszcze bardziej. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, którą wiele osób starszych pomija, spacerując każdego dnia. A teraz zacznijmy. Numer 1. Brak odpowiedniego nawodnienia przed spacerem. Jednym z największych błędów, jakie osoby starsze popełniają przed spacerem, jest wychodzenie z domu w stanie odwodnienia. Wiele osób powyżej 65 roku życia traci naturalne poczucie pragnienia, co oznacza, że zanim poczują pragnienie, ich organizmowi brakuje już płynów. Kiedy zaczynają Państwo spacerować w takim stanie, krew gęstnieje, serce musi pracować ciężej, aby ją pompować, a mięśnie zaczynają męczyć się szybciej, niż powinny. To, co wydaje się nieszkodliwym zmęczeniem, może być sygnałem, że organizm jest pod cichym obciążeniem. Proszę sobie wyobrazić, budzą się Państwo, piją kawę, może zażywają poranne tabletki, a potem od razu wyruszają na spacer. Kawa działa jako łagodny środek moczopędny. Sprawia, że tracą Państwo więcej wody. Zatem zamiast pomagać organizmowi w przygotowaniu, faktycznie pozostawia go bardziej odwodnionym niż wcześniej. Taki poranny spacer, odbywany na pusty żołądek i bez wody, zmusza serce do większego wysiłku przy mniejszej wydajności. Z czasem ta kombinacja może prowadzić do zawrotów głowy, wyższego ciśnienia krwi, a nawet niewielkich zmian rytmu serca, które wielu seniorów błędnie uważa po prostu za objawy starości. Najlepsi spacerowicze, jakich znam, mężczyźni i kobiety po 70 i 80, którzy wciąż poruszają się jak 50-latkowie, zawsze robią jedną prostą rzecz jako pierwszą. Nawadniają się nie słodkimi napojami ani sokami, ale zwykłą wodą z odrobiną soli dla równowagi elektrolitowej. To pomaga organizmowi lepiej wchłonąć płyny i utrzymuje stabilne ciśnienie krwi podczas spaceru.
I oto fragment, o którym niewielu mówi: odwodnienie sprawia, że państwa stawy również stają się sztywniejsze. Kiedy organizmowi brakuje płynów, naturalne smarowanie w stawach wysycha, co zwiększa tarcie i ból. Zatem mogą państwo myśleć, że kolana odmawiają posłuszeństwa, podczas gdy tak naprawdę są po prostu odwodnione. Przed każdym spacerem niech państwo uczynią z picia jednej szklanki wody mały rytuał, tylko jednej. Następnie proszę usiąść na 5 minut, aby organizm mógł ją wchłonąć. Może to brzmieć prosto, ale dla osób starszych ten mały akt może przekształcić niebezpieczny spacer w zdrowy. A jeśli państwo spacerują w ciepłe dni, proszę nosić ze sobą butelkę, nawet jeśli tylko piją państwo małymi łykami. Każda kropla liczy się w tym wieku. Prawda jest taka, że to nie spacer szkodzi osobom starszym, lecz zaniedbywanie tego, czego organizm potrzebuje przed spacerem. Nawodnienie to cicha podstawa bezpiecznego ruchu. Bez niego państwa kroki działają przeciwko państwu, a nie na państwa korzyść. Numer 2. Ignorowanie regeneracji mięśni po spacerze. Wiele osób starszych uważa, że sam spacer wystarczy, aby utrzymać formę. Ale właśnie w tym zaczyna się ciche niebezpieczeństwo. Kiedy państwo spacerują codziennie, nie dając mięśniom szansy na regenerację, powoli niszczy się więcej tkanki, niż organizm jest w stanie odbudować. Nie dzieje się to z dnia na dzień, ale przez miesiące prowadzi do przewlekłego zmęczenia, bólu nóg, a nawet utraty równowagi. Oto prawda, o której niewielu mówi, po 60 włókna mięśniowe nie regenerują się tak szybko, jak kiedyś. Każdy państwa krok powoduje drobne mikrouszkodzenia, które potrzebują odpoczynku, białka i delikatnego rozciągania, aby się zagoić. Ale większość seniorów pomija wszystkie trzy. Kończą spacer, siadają i myślą, że spełnili swój codzienny obowiązek. Bez regeneracji organizm wchodzi tak zwany stan kataboliczny, w którym zaczyna rozkładać mięśnie zamiast je budować. Znałem kiedyś pana Jerzego, mającego 74 lata, który codziennie rano pokonywał 3 mile bez wyjątku. Myślał, że więcej zawsze znaczyło lepiej, ale nie mógł zrozumieć, dlaczego cały czas bolały go nogi, dlaczego tracił na wadze w udach i dlaczego wstawanie z krzesła z tygodnia na tydzień było coraz trudniejsze. Jego lekarz wyjaśnił później, że jego organizm działał na oparach. Jego mięśnie zużywały się, ponieważ nigdy nie pozwalał im odpocząć ani się zregenerować. Aby temu zapobiec, proszę uczynić spacer częścią pełnego cyklu regeneracji, a nie odizolowanym aktem. Po każdym spacerze proszę zrobić dwie małe rzeczy. Rozciągnijcie Państwo łydki, uda i dolną część pleców przez co najmniej jedną minutę każdą partię. I proszę zjeść małą, bogatą w białko przekąskę, taką jak jajko na twardo lub garść orzechów, w ciągu jednej godziny. Te nawyki sygnalizują organizmowi, aby się naprawiał i wzmacniał, a nie osłabiał. Co ważniejsze, proszę poświęcić jeden dzień na odpoczynek co kilka dni. Aktywna regeneracja, taka jak delikatne rozciąganie, praca w ogrodzie czy powolne oddychanie, może utrzymać krążenie krwi bez wyczerpywania nóg. Proszę myśleć o tym tak, siła bierze się z regeneracji, a nie z samego wysiłku.
Jeśli nadal oglądają Państwo ten film i uważają te spostrzeżenia za wartościowe, proszę o komentarz z numerem 2 poniżej, aby dać mi znać, że Państwo są z nami. A jeśli jeszcze Państwo nie subskrybowali, zachęcam do subskrypcji i włączenia dzwonka, aby nie przegapić żadnego filmu. Państwa wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, aby informować i inspirować. Teraz przejdźmy dalej. Numer 3. Spacerowanie zaraz po posiłkach, nie pozwalając organizmowi się uspokoić. Kolejnym cichym niebezpieczeństwem, które wiele osób starszych przeoczą, jest zbyt wczesne wychodzenie na spacer po jedzeniu. Może to brzmieć jak zdrowy pomysł. Kończysz obiad lub kolację i postanawiasz to rozchodzić. Jednak dla osób w wieku od 65 do 80 lat może to przynieść więcej szkody niż pożytku. Z wiekiem trawienie spowalnia, a przepływ krwi staje się mniej efektywny. Kiedy zaczynasz spacerować tuż po posiłku, twoje ciało staje przed konfliktem. Musi zdecydować, czy skierować krew do mięśni, czy do żołądka. I najczęściej na tym cierpią obie strony. Oto, co naprawdę dzieje się w twoim ciele. Po jedzeniu żołądek potrzebuje obfitego dopływu krwi, aby prawidłowo strawić pokarm. Jednak kiedy zbyt wcześnie zaczynasz spacer, twoje mięśnie domagają się tej samej krwi. Rezultat to słabe trawienie, gazy, wzdęcia, a nawet refluks żołądkowy. Możesz nie łączyć tych problemów ze swoją codzienną rutyną spacerową. Ale to nieprzyjemne uczucie w żołądku, ta nagła zgaga, czy te zawroty głowy w połowie spaceru, to twoje ciało daje o sobie znać. Istnieje także subtelniejszy efekt. Kiedy trawienie jest tak przerywane przez dłuższy czas, składniki odżywcze nie są wchłaniane tak efektywnie. Więc nawet jeśli spożywasz zbilansowane posiłki, twoje ciało nie czerpie z nich tyle korzyści, ile powinno. Długoterminowo może to prowadzić do zmęczenia, osłabienia mięśni, a nawet spowolnionego gojenia drobnych urazów. Pamiętam kobietę o imieniu Karolina, w wieku 76 lat, która szczyciła się tym, że pozostaje aktywna. Każdego wieczoru po kolacji wybierała się na półgodzinny spacer. Myślała, że dzięki temu pozostaje szczupła i zdrowa, ale ciągle czuła się wzdęta, a jej żołądek był zawsze niespokojny. Jej lekarz poradził jej, aby po prostu poczekała co najmniej 45 minut po jedzeniu, zanim wyruszy na spacer. W ciągu tygodnia różnica była zdumiewająca. Koniec z gazami, koniec z dyskomfortem i więcej stabilnej energii podczas jej spacerów. Twoje ciało potrzebuje rytmu, a nie pośpiechu. Pozwól, aby jedzenie się ułożyło. Daj swojemu ciału czas na przetworzenie, a dopiero potem idź na spacer. Najlepiej jest wyruszyć na spacer około godziny po posiłku, kiedy żołądek wykonał już najcięższą pracę, a twoja energia jest gotowa do wykorzystania. Wtedy twój spacer działa na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie. Pamiętaj więc, że zdrowie to nie tylko działanie, ale także odpowiedni moment. Spacerowanie tuż po jedzeniu może wydawać się produktywne, ale dla starzejącego się ciała jest to cichy sabotaż. Daj sobie trochę cierpliwości, a twoje ciało podziękuje ci lepszą energią, płynniejszym trawieniem i stabilniejszą siłą każdego dnia.
Punkt czwarty. Noszenie niewłaściwych butów do codziennych spacerów. Możesz nie myśleć zbyt wiele o swoich butach. W końcu spacer wydaje się najprostszą formą ćwiczeń. Ale dla osób w wieku od 65 do 80 lat niewłaściwe obuwie może po cichu niweczyć korzyści ze spacerów, a nawet prowadzić do przewlekłego bólu lub urazów. Prawda jest taka, że im starsze staje się twoje ciało, tym bardziej wrażliwe jest na brak równowagi, tarcie i obciążenia. A wszystko zaczyna się od twoich stóp. Spotkałem niezliczonych starszych spacerowiczów, którzy zastanawiają się, dlaczego bolą ich kolana, dokucza im ból w dolnej części pleców lub biodra są sztywne po spacerze. Często mówią, starzeję się po prostu. Ale problemem nie zawsze jest wiek, lecz ułożenie ciała. Każdy krok, który robisz, przesyła siłę przez pięty, kostki, kolana i kręgosłup. Kiedy twoje buty są zużyte, zbyt płaskie lub zbyt ciasne, te siły uderzają w niewłaściwe miejsca. Zamiast amortyzować uderzenia, twoje stawy przyjmują obrażenia bezpośrednio. Pamiętam mężczyznę o imieniu Denis, w wieku 72 lat, który uwielbiał swoje poranne spacery. Nosił tę samą parę trampek przez prawie 5 lat. Bo choć wciąż wyglądały dobrze, to amortyzacja w środku dawno się zużyła. Jego kostki zaczęły puchnąć, dolna część pleców zesztywniała i myślał, że ma artretyzm. Dopiero gdy kupił nową parę, specjalnie zaprojektowaną dla seniorów, z odpowiednim wsparciem łuku stopy i wyściółką pięty, jego ból niemal zniknął w ciągu tygodnia. Oto coś, czego większość ludzi nie wie. Przeciętne buty do chodzenia wytrzymują około 300 do 400 mil. To oznacza, że jeśli spacerujesz codziennie, powinieneś wymieniać je co 6 do 8 miesięcy i zawsze wybierać buty, które lekko uginają się w śródstopiu, a nie na środku. To pomaga stopie poruszać się naturalnie i chroni kolana przed wstrząsami. Unikaj także spacerowania w kapciach, sandałach czy casuałowych butach wizytowych. Te rodzaje obuwia często nie zapewniają wystarczającego wsparcia i mogą powodować nierówny chód, zwłaszcza na betonie lub pochyłych powierzchniach. Z czasem ten brak równowagi może szybciej zużywać jedną stronę stawów niż drugą. Przed każdym spacerem poświęć chwilę, aby zauważyć, jak czujesz się w swoich butach. Czy są nierówne, luźne czy sztywne? Czy po nich bolą cię stopy? To ciche ostrzeżenia od twojego ciała, że coś jest nie tak. Spacer powinien odświeżać twoje ciało, a nie je karać. Właściwe obuwie może wydawać się drobnym szczegółem, ale w tym wieku to różnica między zdrowym nawykiem a szkodliwym. Najlepsi spacerowicze w wieku 70 i 80 lat doskonale o tym wiedzą. Ich buty to nie tylko komfort.
To starannie dobrane narzędzia, które chronią każdy krok ich pozostałych lat. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj cyfrą 4 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam Ci subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, aby Cię informować i inspirować. Teraz przejdźmy dalej. Punkt 5. Spacerowanie bez kontrolowania serca i ciśnienia krwi. Dla wielu starszych osób spacer wydaje się najbezpieczniejszym i najbardziej naturalnym ćwiczeniem. Ale tu leży problem. Z wiekiem nasze serce nie reaguje już na wysiłek fizyczny tak, jak kiedyś. To, co w wieku 65 lat wydaje się lekkim spacerem, może w rzeczywistości podnieść twoje tętno znacznie wyżej, niż myślisz. Zwłaszcza jeśli masz do czynienia z utajonymi problemami z ciśnieniem krwi lub krążeniem. Kiedy spacerujesz codziennie, nie zwracając uwagi na to, jak reaguje twoje serce, możesz niepotrzebnie obciążać swój układ sercowo-naczyniowy. Jest to szczególnie ryzykowne dla tych, którzy przyjmują leki na ciśnienie krwi lub mają historię cukrzycy czy problemów z cholesterolem. Ciało wolniej dostosowuje przepływ krwi. Dlatego nagły wysiłek może wywołać zawroty głowy, nieregularne bicie serca, a nawet dyskomfort w klatce piersiowej. Znałem kiedyś mężczyznę o imieniu Harald, w wieku 78 lat, który szczycił się tym, że każdego wieczoru pokonywał 2 mile spacerem. Nigdy nie używał ciśnieniomierza ani nie sprawdzał swojego pulsu. Powiedział, że czuje się dobrze. Aż pewnego dnia, w połowie drogi, poczuł zawroty głowy i musiał usiąść. Jego lekarz wyjaśnił mu później, że ciśnienie krwi gwałtownie spadło z powodu odwodnienia i nadmiernego wysiłku. Nie sam spacer był groźny. Groźny był jego brak świadomości. Oto prosta prawda. Bezpieczne spacery w tym wieku nie polegają na pokonywaniu dystansu. Chodzi o świadomość. Zawsze mierz ciśnienie krwi przynajmniej 2 razy w tygodniu i zwracaj uwagę na tętno. Jeśli po spacerze twoje serce bije zbyt szybko przez zbyt długi czas, twoje ciało może dawać ci sygnał, że potrzebuje wolniejszych, krótszych spacerów lub lepszego nawodnienia. Przed wyjściem na spacer wypij małą szklankę wody i lekko się porozciągaj, żeby pobudzić krążenie. Podczas spaceru utrzymuj spokojne tempo, w którym możesz swobodnie rozmawiać. Powinieneś być w stanie mówić, nie łapiąc przy tym zadyszki. A po zakończeniu usiądź spokojnie na kilka minut i wsłuchaj się w swoje ciało. Jakiekolwiek zawroty głowy, duszności czy ucisk w klatce piersiowej to sygnał, żeby odpocząć, udać się na badania. Nowoczesne zegarki fitness i niedrogie ciśnieniomierze mogą pomóc Ci to łatwo monitorować. Ale nawet bez technologii, samo zwracanie uwagi na reakcję Twojego ciała jest wystarczające. Pamiętaj, celem nie jest spacerowanie więcej, lecz spacerowanie mądrze. W wieku 65 czy 75 lat długowieczność nie wynika z forsowania się, lecz z uważniejszego słuchania swojego ciała. Najszczęśliwsi seniorzy, których znam, traktują swój codzienny spacer nie jako test wytrzymałości, lecz jako cichą rozmowę ze swoim ciałem.
I to właśnie, bardziej niż cokolwiek innego, pozwala im cieszyć się sprawnością przez kolejne lata. Numer 6. Spacery bez właściwego wsparcia stawów. Kiedy się starzejesz, każdy krok staje się negocjacją między siłą a zużyciem. Zanim osiągniesz wiek 60 czy 70 lat, twoje stawy, zwłaszcza kolana, biodra i kostki, doświadczyły dziesięcioleci użytkowania. A spacerowanie, choć doskonałe dla długowieczności, może stać się destrukcyjne, gdy stawy nie są odpowiednio wspierane. Wielu starszych ludzi uważa, że dopóki będą chodzić, ich ciało pozostanie silne. Ale oto niewygodna prawda. Jeśli twoje stawy są w stanie zapalnym, mięśnie słabe lub postawa niezrównoważona, codzienne spacery bez korekty mogą przyspieszać degenerację, zamiast jej zapobiegać. Ból nie zawsze pojawia się natychmiast. Zaczyna się subtelnie. Tępy ból za kolanami, sztywność w biodrach lub strzelająca kostka. Ale każdy z tych sygnałów to twoje ciało szepczące: już nie jestem w równowadze. Znałem kiedyś pana Roberta, w wieku 74 lat, który codziennie przechodził 3 mile. Był z tego dumny, aż pewnego ranka poczuł ostry ból pod rzepką. Jego lekarz wyjaśnił później, że lata chodzenia z lekko osłabionymi mięśniami udowymi doprowadziły do niewspółosiowości stawu kolanowego. Chrząstka stała się tak cienka, że kości tarły się bezpośrednio o siebie. Tego urazu można było uniknąć dzięki jednemu prostemu nawykowi – wzmacnianiu mięśni przed spacerem. Oto, czego nauczyłem się przez lata. Zdrowe spacery po 65 roku życia wymagają przygotowania, a nie tylko ruchu. Zanim wyjdziesz na zewnątrz, poświęć 10 minut na delikatną rozgrzewkę. Proste unoszenie nóg, powolne przysiady lub rotacje kostek mogą aktywować mięśnie stabilizujące. Jeśli twoje nogi czują się ciężkie lub niestabilne, rozważ użycie kijków do Nordic Walking. Nie sprawią, że będziesz wyglądać staro. W rzeczywistości chronią one twoją postawę i równomiernie rozkładają nacisk. Innym kluczowym czynnikiem jest elastyczność. Napięte ścięgna podkolanowe lub sztywne biodra mogą obciążać kręgosłup i zmieniać chód, co z czasem prowadzi do bólu pleców. Delikatne rozciąganie po spacerze, zwłaszcza łydek ud, utrzymuje stawy w dobrej kondycji i rozluźnia mięśnie. Jeśli ból utrzymuje się dłużej niż 2 dni po spacerze, nie jest to normalne starzenie się. To twoje ciało prosi o odpoczynek, korektę ułożenia lub profesjonalną pomoc. Delikatna fizjoterapia lub ćwiczenia z gumami oporowymi mogą odbudować stabilność stawów szybciej, niż myślisz. Pamiętaj, sprawność ruchowa po 70 nie polega na tym, jak daleko potrafisz przejść. Chodzi o to, jak dobrze twoje ciało wspiera każdy krok. Najszczęśliwsi i najzdrowsi spacerowicze, których spotkałem po 80, mają jedną wspólną cechę. Poruszają się ze świadomością. Nie walczą ze swoim ciałem.
Współpracują z nim. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te wskazówki za cenne, proszę, skomentuj cyfrą 6 poniżej, żeby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, żeby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, które Cię informują i inspirują. Teraz idźmy dalej. Ostatnie przemyślenia. Kiedy ludzie mówią Ci, że codzienne spacery to sekret długiego i zdrowego życia, mają rację tylko w połowie. Prawda jest taka, że chodzenie może być lekarstwem albo trucizną, w zależności od tego, jak to robisz. W wieku 65, 70 czy 80 lat twoje ciało nie wybacza zaniedbań tak, jak kiedyś. Każdy krok musi być stawiany ze świadomością, troską i szacunkiem dla lat, które cię tu doprowadziły. Jeśli nic innego nie wyniesiesz z tego filmu, zapamiętaj to. Twoje zdrowie po przejściu na emeryturę to nie tylko aktywność. To równowaga. Spaceruj z celem, ale też z mądrością. Zwracaj uwagę na swoją postawę, nawodnienie, stawy, obuwie, oddech i regenerację. Te małe rzeczy to właśnie to, co odróżnia tych, którzy kwitną w późniejszych latach, od tych, którzy zmagają się z ciągłym bólem i zmęczeniem. Widziałem wielu ludzi po 80, którzy poruszają się, jakby mieli 50 lat, nie dlatego, że mają szczęście, ale dlatego, że nauczyli się słuchać swojego ciała. Odpoczywają, gdy jest to potrzebne, spacerują świadomie i nigdy nie pozwalają, by duma pchała ich poza ich granice. Nie gonią za młodością, pielęgnują spokój. Więc kiedy jutro rano zawiążesz sznurowadła, pamiętaj o tej wiadomości. Spacerowanie to nie tylko ruch nóg. To ochrona twojej przyszłości. Mądry krok dzisiaj może uchronić cię przed bólem jutro. Dziękujemy, że jesteś z nami dzisiaj. Chcielibyśmy usłyszeć, co myślisz. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dzisiaj nauczyłeś, oraz tym, jak planujesz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje przemyślenia są dla nas ważne, więc nie wahaj się nimi podzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam ogromną motywację i zachętę. Jeśli spodobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij go dalej. Twoje wsparcie jest dla nas cenną motywacją do tworzenia wartościowych treści, które informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.